Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.
Cześć wszystkim, Kris Rudolf, Telewizja Nowej Rzeczywistości. No, jak widzicie, w pięknych okolicznościach przyrody dzisiaj nagrywam. Nic nie widzę, bo na ekranie mi odbija się słońce, więc nawet nie wiem, co ujmuje kamera. Ale zobaczcie, jaki piękny teren. Tak wyszedłem na spacer i pomyślałem, że nagram nowy materiał o Nowej Ziemi, ponieważ jest to temat, który tak dziwnie jest odbierany i tak różnorodnie, iż trudno właściwie połapać się przeciętnemu człowiekowi, o co w tej Nowej Ziemi chodzi. Tak od kilku lat zajmuję się tym tematem i zauważyłem, że jest olbrzymie niezrozumienie całej istoty rzeczy. Może warto by było się pochylić nad tym i troszeczkę to rozpracować, ponieważ no, temat jest bardzo ważny w dzisiejszych czasach. Dzieje się dużo, dzieje się dużo, idą zmiany, bardzo chyba takie no, drastyczne i może dramatyczne nawet, trudno wyczuć. Ja korzystam dzisiaj z pięknej pogody słonecznej i przepięknej okolicy, żeby właśnie zrobić to nagranie. Z moich doświadczeń i rozmów z ludźmi, korespondencji przeróżnych na temat Nowej Ziemi, okazuje się, wynikają takie wnioski, że ludzie budują nowe matrixy, ludzie chcą przenieść cały świat znany im tutaj stąd, ze świata 3D na nową ziemię. No, pod warunkiem, że zniknie gdzieś jaszczur, znikną gdzieś problemy, znikną gdzieś zagrożenia i tam będziemy mieli te same struktury, te same hierarchie, policja będzie uczciwa, politycy będą służyli narodowi, lekarze będą leczyli i tak dalej, i tak dalej. No wychodzi tutaj wielkie niezrozumienie tematu, ponieważ no, na nowej ziemi to będzie zupełnie inna jakość. No, jestem przekonany o tym i czuję to i wiem. Tam nie przeniesiemy żadnych konkretnych rozwiązań z tego świata, w którym teraz jesteśmy. Nie przeniesiemy tych rozwiązań, ponieważ tam będą inne wyzwania, inne możliwości. Tutaj jesteśmy w świecie zhierarchizowanym, jaszczurzym, świecie z czasem linearnym, gdzie myśl rządzi i decyduje, gdzie ego się rozrasta i panuje. Na nowej ziemi będziemy szli zgodnie z porywem serca, w bezczasowości, gdzie wiele rzeczy będzie mogło zaistnieć natychmiast, gdzie będziemy kreatorami swojej rzeczywistości. Tutaj jesteśmy niewolnikami, tutaj jesteśmy zdani na łaskę i niełaskę innych, zdani na łaskę i niełaskę różnych okoliczności, rządu, polityków, lekarzy, no kogokolwiek. Na nowej ziemi będziemy kreatorami, więc jeśli chcemy przenosić świątynię i później tam na nowej ziemi robić jakieś modlitwy, żeby ktoś coś nam dał, no to jesteśmy na fałszywej drodze. A tam też nie będzie polityki, nie będzie religii, nie będzie sportu, jak to już gdzieś kiedyś napisałem, to znaczy może ćwiczenia fizyczne będą, ale rywalizacji na pewno nie będzie. Rywalizacja jest szkodliwa, jaszczurza i nikomu niepotrzebna. To tylko pasie rozbuchane ego po to, żeby rozrastało się jeszcze wyżej i żeby jeden czuł się lepiej niż drugi, żeby jeden czuł się wyżej niż drugi. To nie ma najmniejszego sensu z punktu widzenia nowej ziemi i tak to należy moim zdaniem traktować. Co zrobić, żeby trafić na tą nową ziemię, żeby ona była w zasięgu naszych rąk? No warto jest o tym pomyśleć, bo jeśli, tak jak wspomniałem wcześniej, chcecie przenosić stare struktury w nową rzeczywistość, to niestety to się nie uda. To jest zupełnie inna gęstość wibracji, to jest zupełnie inna rzeczywistość i na innych zasadach to będzie się odbywało.
Pierwszym elementem, który moim zdaniem i nie tylko moim trzeba zrobić, by na tą nową ziemię się dostać, by w ogóle dostrzec drogę do nowej ziemi, to jest zrezygnowanie z wszystkiego tego, co daje nam świat 3D. To jest pogodzenie się z tym, że ten świat ulegnie unicestwieniu, że on zniknie, umrze, że stracimy go z naszej rzeczywistości. Stracimy go z wszystkimi jego atrybutami, czyli z przyjemnościami, radościami, rodziną, władzą, pieniędzmi, wycieczkami zagranicznymi, seksem, a relacjami międzyludzkimi. To wszystko pójdzie do lamusa, ponieważ na nowej ziemi jest już zupełnie inaczej. W świecie 3D mamy pewne struktury, powiązania, związki. Tu jest świat zniewolonych, zniewolonych istot ludzkich, które oczekują pomocy z zewnątrz, modlą się do jakichś jaszczurzych bogów na zewnątrz i proszą ich na kolanach o łaskę i wspieranie. Na nowej ziemi wszyscy są kreatorami. To jest tak, że nikt nikogo nie musi prosić o nic, ponieważ sam potrafi sobie stworzyć to, czego będzie pragnął, co będzie pragnął mieć, czy czego będzie pragnął doświadczyć. Innym elementem tej całej nowej ziemi jest to, że tam będzie, czy jest nawet już absolutna wolność. Nikt z nikim nie będzie wchodził w żadne związki, układy, przysięgi i tak dalej. To będzie współpraca wolnych istot, które w ramach miłości współpracują ze sobą, ale nie zobowiązują się do niczego, ponieważ zobowiązania są pewną formą uzależnienia i zniewolenia. To dla umysłu 3D będzie bardzo trudne do zrozumienia, do ujęcia, do ogarnięcia, no ale tak to właśnie jest. Jeśli nie będziesz tego w stanie zrozumieć, no to trochę albo popracuj, albo zrezygnuj z nowej ziemi, bo taka jest właśnie jej struktura. Żeby dostać się na tą nową ziemię, należy moim zdaniem w ogóle wyczyścić pamięć naszych doświadczeń z tego świata. W całej naszej przeszłości mamy zapisy obarczone czy nasączone emocjami, to przeważnie tymi traumatycznymi i trudnymi. Dlatego warto jest odciąć się od przeszłości, odciąć się od przeszłości, która nas obciąża, która nas trzyma w świecie 3D i tym całym haczykiem jest właśnie emocja. Emocja, która, no tak według Hawkinsa, od odwagi w dół, czyli niskie wibracyjne energie, które są motorem napędowym w świecie 3D, ale w świecie nowej ziemi nie będą już miały racji bytu.
Więc pierwszym elementem to jest właśnie odcięcie się od przeszłości, od pamięci tego wszystkiego, co mieliśmy w swojej historii. Ponieważ tam mamy zapisane programy, które pokazują nam, co nam wolno, czego nam nie wolno, co jest możliwe, a co niemożliwe. Nawet jeśli nasz umysł to już odrzucił i uważamy, że wszystko jest możliwe, to jednak często w podświadomości mamy zapisy, że gdzieś jesteśmy ograniczeni. Świat nowej ziemi nie ogranicza w niczym. Tam jest natychmiastowa kreacja i każdy jest panem swojego losu, każdy doświadcza to, czego chce. Więc pamięć, wspomnienia, te wszystkie rzeczy, które pokazują nam naszą przeszłość, naszą historię, powinny iść do lamusa. O tym właśnie będę mówił na spotkaniu warsztatowym 18, 19 i 20 listopada, na spotkaniu warsztatowym pod tytułem Osady Nowej Ziemi, spotkanie warsztatowo-integracyjne. Mentalność Nowej Ziemi moim zdaniem jest tutaj kluczowa, bo jeśli będziemy cały czas mieli w swoich umysłach, w swojej świadomości programy związane ze światem 3D, z Matrixem, no niestety w żadnym wypadku nawet nie znajdziemy kierunku, który doprowadzi nas do Nowej Ziemi. Mentalność Nowej Ziemi jest kluczowym elementem. Ja wiem, że wiele osób lubi iść za kimś, mieć jakiegoś guru, jakieś kierunki, jakichś przewodników, którzy za nich to wszystko zrobią, zaprowadzą ich tam, powiedzą usiądźcie i odpocznijcie. Cały czas wspominam, mówię o tym, że wejście na Nową Ziemię to jest droga solistów. Soliści mogą iść w grupie, ale każdy idzie sam, nikt nikogo na plecach zanieść tam nie może. Każdy ma inne wyzwania i tak właśnie to się dzieje. Więc jeśli chciałbyś trafić na Nową Ziemię i to, co mówię, rezonuje z tobą, to zapraszam na warsztaty Osady Nowej Ziemi, które odbędą się w ośrodku niedaleko Nowego Miasta Lubawskiego. Mamy jeszcze wolne miejsca, także zapraszam, 3 dni. Ceny moim zdaniem umiarkowane. No i cóż dalej? No, mentalność jest najważniejsza, ale też będziemy tu pokazywali różne inne elementy, które będą bardzo pomocne w osiągnięciu tej nowej ziemi, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, więc warto jednak, żeby to ciało nasze było zdrowe, żeby było zabezpieczone, żeby było zaopiekowane, po to tylko, abyśmy mogli naszą świadomość utrzymywać we właściwym stanie, który wywiezie nas jak winda na poziom nowej ziemi.
Zapraszam wszystkich serdecznie i polecam mentalność Nowej Ziemi, nawet jeśli to, co ja mówię, nie jest z Wami kompatybilne, to może zainteresujecie się innymi metodami, które tam Was doprowadzą, ale umysł to jest podstawa, świadomość to jest podstawa tego wszystkiego, co się zadziewa na zewnątrz. Więc jeśli chcesz, żeby rzeczywistość wkoło Ciebie odmieniła się na lepsze, na taką rzeczywistość, jakiej pragniesz, to zacznij od siebie, zacznij od swojego widzenia świata, zacznij od oczyszczania się z negatywnych emocji. To na razie tyle. Pokażę Wam jeszcze przepiękne okolice, w których będzie odbywało się to spotkanie warsztatowe. No i do zobaczenia niebawem. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim, Kris Rudolf, Telewizja Nowej Rzeczywistości. Dzisiaj krótki film o evencie, który szykuje się już 17 listopada. Jeśli jesteś organizatorem jakichś imprez weekendowych, tudzież rozwoju duchowego, może prowadzisz jogę, wykłady jakiegoś typu o duchowości, rozwoju świadomości, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Tutaj, gdzie jestem, w miejscu inicjatyw pozytywnych Kacze Bagno, 17 listopada w czwartek odbędzie się taki otwarty dzień dla właśnie takich ludzi, którzy szukają fajnego miejsca na warsztaty, spotkania integracyjne, tego typu zamieszania, które opisujemy w naszych alternatywnych programach YouTube'owych. Miejsce jest fajne, ja sam tutaj następnego dnia organizuję takie spotkanie o osadach Nowej Ziemi. To wszystko u mnie na stronie, na Facebooku znajdziecie. Więc jeśli szukacie odpowiedniego miejsca na swoje przyszłe imprezy, to zapraszam 17 listopada w czwartek do Kaczego Bagna. Tutaj dzień otwarty, całkowicie free, będzie program artystyczny, obiad. Kto będzie chciał, to przenocuje do następnego dnia, do 18 w piątek. Jeśli będziesz uczestnikiem moich warsztatów, czyli 18, 19 i 20, wtedy nocleg masz za darmo. Więcej informacji znajdziecie pod tym filmikiem. No i oczywiście też będę jeszcze to pokazywał w swoich nagraniach do YouTube'a. Także na razie zapraszam, zapoznajcie się z informacjami pod filmikiem, tu będzie plakat, tu będzie wszystko, co będziecie chcieli dowiedzieć się o imprezie. A jeśli będzie Wam mało, to jest numer telefonu do Alicji, możecie zadzwonić i ona wyjaśni Wam resztę. Zapraszam do Kaczego Bagna 17 na dzień otwarty i później 18, 19 i 20 na osady Nowej Ziemi. Myślę, że warto, a dlaczego warto, wyjaśnię w najbliższej swojej produkcji YouTube'owej. Do zobaczenia, cześć.
Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.